Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym odcinku. Jesteśmy u moich rodziców na działce, przyjechaliśmy wczoraj na taki szybki weekendzik, żeby spędzić z nimi czas, bo po ostatniej sytuacji stwierdziliśmy, że trzeba spędzać czas z naszą rodziną i bliskimi, bo czas nieubłaganie płynie.
Co za to było głębokie przemyślenie.
<laughs> Proszę, co mój mąż robi? Proszę. Co robisz u swoich teściów? Proszę.
Opłacam rachunki nasze.
Nie kłam.
No a co mogę robić? Co mogę robić?
Oglądasz jakieś pewnie nie, <laughs> zakazane strony.
<laughs> Filmy dla dorosłych?
Hm.
Dragon Balla.
No dobrze, powiedzmy, że faktycznie ogarnia biznesowe sprawy. Tak dla przypomnienia. I moi rodzice? Proszę bardzo. Tatuń, powiedz jak się czujesz, bo się ludzie pytają.
Dzień dobry. Czuję się bardzo dobrze. Dziękuję za troskę. Jest wszystko ok. Pozdrowienia.
Wypoczywasz, prawda? I nie przemęczasz się?
Wypoczywam sobie na działeczce, tak.
O to chodzi. Patrzcie, kochani.
Poczekaj chwilę.
Mamy swoje rybki. I teraz wam coś pokażemy.
Tak się rzuca wieczorem po parę.
Patrzcie ile! Tu nasze rybki Nemo. I zaraz wam pokażę, jak będę je karmiła. Tutaj tatuś kupuje im pewną karmę.
O, daj, ja ci pokażę.
O. Tata, ja wiem, jak się y, je karmię. Hopa! Czyli już Wojtuś nakarmił je, tak?
Nie wpłyną to.
Dlatego one tak nie chcą jeść.
Zaraz będą jeść, zobacz. Zaraz jak się będą biły zaraz. Się rzuca po jednym, tak prze, przerywam je.
No one się nie boją, wiecie, że jak się wsadza rękę, to one podpływają, patrzcie. Halo, rybusie. Ale mnie ugryzła. Ale śmieszne. Takie mamy tutaj. <laughs> Kochani, proszę, święto narodowe, flaga wisi. Tatuś mój zawsze jak jest święto narodowe, to flaga wisi, prawda tatuś?
Musi wisieć. Na trzeciego maja wisi zawsze, na piętnastego sierpnia, na jedenastego listopada, jak jesteśmy, też wisi.
To jest cały mój tatuś.
Kto lubi borówki amerykańskie? Niami, niami, niami. Szukam jakiegoś... O, patrzcie jaki. O! Wskakuję. Mm. Ale dużo. Chciałabym największą. Tu? O, jesteś, mamusiu. Patrzcie. Mm, pyszne, pyszne. Niam, niam. Jutro z Wojtkiem mija nam półtora roku bycia razem. I stwierdziłam, że zrobię mu niespodziankę dzień wcześniej, żeby go tak troszeczkę zaskoczyć. I przygotowałam taką oto niespodziankę. Wypijemy sobie winko i zjemy kolację w takim oto szałasie. <laughs> Ręcznie zrobionym. A proszę. Mama własnoręcznie robiła, no nie na tą okazję, ale tak przy okazji wam pokażę. Sama łapacz snów. Z tatą właśnie zbiliśmy przed chwilą te tipi, że tak nazwijmy. Porozstawiałam tutaj drogę z szyszek, świeczuszki zaraz zapalę. Te świeczuszki zapachowe, które zamówiłam. Tu mam taką lampę, winko. I zaraz będę go wołała. Myślę, że i tak klimat dopiero będzie, jak bardziej zajdzie słońce. Ale już muszę go zawołać. Co powiesz, Wojciechu?
No, zabrakło mi słów. Nie wiem, co powiedzieć.
Napijemy się winka?
Napijemy się. To ty sama wszystko zrobiłaś z tatą, tak?
Ta z tatusiem układałam tipi.
Tipi. No to chodźmy razem.
Przez tą ścieżkę życia. Polej ładnie wineczko.
Ale to, kochani, trzeba od...
Tam można usiąść, tak.
O! Świeczuszki? No nie mogę, no nie mogę.
Tak, one bardzo ładnie pachną.
A poleję z chęcią, bo jest odkręcane. <laughs> No ale to musisz... My pierwszą tutaj się musimy razem, ale jeszcze musisz przynieść dwa dla twoich rodziców.
In the shallow.
Mówię napis.
Proszę. Mama, zemścić się chcesz na tacie?
Jaki, jaki chcesz napis?
No, że, że mnie kocha, I love you.
I love you.
Że mnie
Będzie.
Nie wiem, czy ty byś dał radę, lowę, krowę, byk na przykład.
kocha, no.
<laughs> Czy by się zmieściło?
Proszę, Wojtuś strzyże tatusia. Wojtuś, jak się czujesz w roli fryzjera?
Dobrze.
Nie Edwardów.
Chyba pierwszy raz to robisz.
No, pierwszy raz.
No to grzebień.
Ja na to bym się bała na twojej miejscu.
Ty no, grzebień mi się przydał jednak, nie?
Właśnie grzebień by się przydał.
No właśnie, Aga, Aniu, przynieś grzebień. No przecież to wiadomo.
Poproszę grzebień, bo ja tak nie mogę pracować w takich warunkach.
Mało profesjonalizmu tutaj widzę, proszę pana.
Nie mogę pracować w takich warunkach.
Ja bym się chyba nie poddała. Uważam, że Wojtuś nie ma talentu.
No jak z grzebieniem? Teraz się idzie z grzebieniem.
<laughs> Żartuję, żartuję. Tu Wojtuś jest.
I bzzz.
Nie, nie, Wojtuś daje radę.
Półtora rocznica. Machamy. Blondino?
Tak?
Machaj. Machaj.
Możesz coś zaśpiewać nam?
Machaj.
No pewnie, a co byś chciał? Mogę.
Bajla, bajla, twoje.
Nie, piąta piętnaście po cudowniczego, ósma cztery płyty, ósma dziewięć ósma dziewięć słuchowisko dla dzieci, ósma cztery jakaś płyta, ósma dziewięć ktoś coś czyta, to nieważne, najważniejsze dziś jest ona.
Ale to musisz głośniej, bo ty wiesz.
Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem, umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, cukiernia i spacer, księżycową jasną noc.
Dziękuję, nie biorę.
I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, taki jak dziś.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Uwaga, jesteśmy w domu. Nagrywamy z domu. To się bardzo rzadko zdarza ostatnio, więc bardzo się cieszę. Dzisiaj robimy kolację, przygotowujemy dla mm, naszych znajomych, a bardziej moich znajomych. Tak, tak, ja też mam w Krakowie swoich znajomych, nie tylko Wojtek. Jest to moja koleżanka bardzo dobra, z którą wychowywałam się w Krynicy Zdrój. Przyjeżdża do nas na, ze swoim chłopakiem i tak my się umawiamy co jakiś czas na takie wieczory. E, wtedy sobie pijemy winko, gramy w gry, uwielbiamy planszówki. E, kto z Was uwielbia planszówki? My, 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 my. I proszę bardzo, mój Wojtuś zaczął pichcić.
Tak, koleżanka Agnieszki przyjeżdża, a mężuś najpierw pranko, później zmywanie, e, prasowanie, no i oczywiście teraz w końcu też kolacja, ale też się cieszę, że w końcu w domu spędzamy, a nie cały czas na wyjazdach.
E, co to będzie, panie Wojciechu?
Placki z cukinii.
Ja będę robiła, ale niech będzie, że on ściera.
Jeszcze Jezus, nie w tym.
Proszę Wojtuś, zamiast grać, co robisz, proszę? Co robisz?
Yy, relacjonuję wieczór właśnie specjalny dla was.
Tak, to nasza już trzecia gierka i za chwilę się wszyscy pokłócimy przy tej trzeciej gierce. Taki będzie finał tego wieczoru. Na geografii uczymy się jakby o tym.
Globus.
Eee, zmniejsz to, bo to jest nie bardzo dobrze powiedzieć, słowo powiedziane, dobre słowo powiedziane, ale inna liczba.
Kontynent. Planeta. Globus. Glob.
Pięknie.
Salon y, meblowy.
Mhm.
I masz różne meble, tak?
Tak.
Yy, <laughs> no to wymieniaj meble.
Kredens, komoda, tapczan, yy,
Yy, nie.
leżanka, łóżko,
Nie. Nie. Yy, uszak z Ikei.
fotel.
Tak.
Brawo!
Brawo!
Halo, halo.
Pano Lelo.
Co robisz?
E, zamieniamy się w salon fryzjerski u Agi i u Wojtka.
Moi drodzy, jak co miesiąc... Nie, co... co jak często y, farbujesz włosy?
No, raz na miesiąc, półtora.
No.
Coś takiego.
Jak co miesiąc męczy mnie o takie rzeczy, naprawdę, no. Ludzie, zlitujcie się. Wy...
Ale sobie świetnie daję radę i dlatego cię wykorzystuję.
Wam też, y, albo wy faceci y, robicie włosy swoim żonom, albo żony, czy wasi faceci też wam farbują?
Jest tak, że ja y, bym sobie ufarbowała włosy tylko z tyłu, no to tak trudniej jest, a tak to Wojtuś sobie zajrzy tam, gdzie trzeba, dofarbuje pędzelkiem w odpowiednie miejsca i sobie świetnie daje z tym radę, więc, więc ja zawsze proszę Wojtusia o pomoc i, y, i tak.
No tak.
I szczerze powiem, że ja kiedyś farbowałam u fryzjera włosy, jak miałam właśnie te blond, jeszcze w trakcie programu i w trakcie ślubu miałam blond. E, to był mój fryzjer z Łodzi, którego bardzo pozdrawiam i kocham. Jareczku, pozdrawiam Cię. I to była jedyna osoba, która pozwoliła mi dotknąć moje włosy, jeżeli chodzi o farbowanie. I Ty jesteś druga.
Ja cię kręcę. No to dobrze, to wezwij mnie, jak już ufarbujesz sobie y, przód.
Dobrze.
Papa.
Pa.
Ups.
Nie wiem, czy powinnam się bać. Jakie, co zrobiłeś?
Na podłogę kapło.
Nie, kochanie, ubrudziłeś
Cichutko, cichutko.
pralka.
Pralko, o, pra, pralkę w obrocie. A ja widzę tylko na podłodze. <laughs> O.
Jestem szalona, że mu pozwoliłam to zrobić, ale...
Proszę panią, proszę się tutaj nie przejmować niczym. Wszystko jest pod kontrolą. Jakieś włosy na pewno wyjdą. <laughs>
Wojtek, jestem twoją żoną.
E, nie wiem, dlaczego już mi to powtarzasz trzeci raz. Czyżbyś się bała?
Nie, chyba nie, bo tu nie ma co schrzanić, bo to po prostu chodzi bardziej o odrosty.
<laughs> Tak, kochanie. Jak nie ma co schrzanić, no to... To mówisz sama, że nie ma co schrzanić, więc później reklamacji nie przyjmuję.
Okej. To na moją odpowiedzialność. Dasz sobie radę. A wy pozwalacie swoim facetom farbować swoje włosy? No mnie to bez jakiegoś spektakularnego efektu, ani zmiany, więc w sumie to co on może zepsuć? Jedynie pomalować mi szyję, bo czuję, że moja szyja będzie troszeczkę bardziej brązowa i chyba właśnie nakłada mi niezłą opaleniznę.
Albo mogą jej wypaść włosy. <laughs>
Zobaczymy. Kochani, kochani, proszę, jak widać, włosy mi nie wypadły i nawet mają się nieźle. Wojtuś dał sobie radę. Moi kochani, miałam nagrać Wam jeszcze e, taki krótki filmik o tym, jak e, przygotować się do takiej wyprawy kajakowej, bo dostałam multum, multum pytań od Was. Obiecuję, że nagram to i za tydzień wstawię ten filmik, gdyż właśnie miałam to robić. Miałam zasiąść i powiedzieć do Was kilka słów, ale proszę bardzo, odwiedzili nas przyjaciele Wojtka z Mielca, zrobili nam mega niespodziankę, więc my siadamy.
Pozdrawiamy. Nalot o godzinie dwudziestej pierwszej. Czaicie to?
Tak.
Taki nalot. <laughs>
A takie są najlepsze, spontane są najlepsze, jak wiemy, więc my siadamy, będziemy teraz plotkować, gadać do bardzo późnych nocnych, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.